Dzień dobry, dzień dobry. Nigdy nie wiem, kiedy to się właściwie zaczyna. Witam Cię serdecznie na cotygodniowym spotkaniu, czyli słowniku wizualnym, na którym rysujemy wybrane hasła. Dzisiaj będziemy rysować wypalenie zawodowe podesłane przez jedną osobę właśnie z Was, bo zawsze możecie do mnie wysłać wiadomość, jeżeli zmagacie się z jakimś hasłem do narysowania. Ja mam na imię Anka i zarabiam na życie, rysując to, o czym mówią inni. Pomagam biznesom i twórcom online, tłumaczę złożone projekty i idee językiem wizualnym tak, żeby każdy mógł je zrozumieć i zapamiętać. No i właśnie wypalenie zawodowe. Ja jak zwykle mam dla Ciebie kilka pomysłów i konceptów, jak to można przedstawić. I zaczęłabym to od takiego najprostszego symbolu zapałki, wypalonej zapałki. Zabieramy się do roboty, mam nadzieję, że masz czym rysować, więc narysuję wpierw zwykłą zapałkę, która jest normalna i obok właśnie taką wypaloną zapałkę, która będzie też symbolizowała pewien zawód. Więc ta główka będzie czarna, ona już będzie tutaj trochę taka pogięta i połamana, tu gdzieś możemy taką nawet pokruszoną narysować. No i ta końcówka tutaj też będzie czarna i na końcu będzie biała, bo do końca nie jest jeszcze wypalona, prawie wypalona. Ja tutaj jakby zaznaczyłam, że to jest wypalenie zawodowe. Z tej końcówki zapałki zrobiłabym krawat i dorysowałabym tutaj dodatkowo postać taką właśnie za pomocą takich kilka właśnie kresek. Możesz zobaczyć, jak ja to robię. Jako taka właśnie głowa menadżera. Dodatkowo możemy tutaj taką rozmyty właśnie dym narysować, że to jest wypalony menadżer. Zamiast tutaj tego garnituru, marynarki, oczywiście możemy narysować postać z atrybutami jakiegoś innego zawodu. Nauczyciel, gdzieś tam w boku tablica, czy lekarz, słuchawki lekarskie, stetoskopu tutaj na szyi, więc jak najbardziej można to dostosować do różnych zawodów. No i tak, jeszcze jeżeli chodzi o wypalenie zawodowe, też jeżeli chodzi o taką pracę biurową, bo myślę, że chyba najczęściej z tego, co słyszę, to też spotykam się w korporacjach i takiej pracy może biurowej, narysowałabym po prostu kupkę popiołu wypalonego na krześle biurowym. Też można to narysować, więc rysujemy siedzisko krzesła. Takie krzesło biurowe może być takie bardziej szkolne, może być bardziej, wiecie, na kółkach. Te kółka rysuję bardzo schematycznie, nie muszą być proste. Trochę tak jak rysowałam, pokazywałam, jak rysujemy statyw, tak, nie statyw, tylko Matko, zapomniałam wyrazu. No nieważne. <laughs> No i właśnie tutaj narysuję kubkę popiołu i koniecznie ten taki dymek. Ja rysuję na tablecie, więc mi łatwiej tutaj różnymi pędzlami to zrobić. Jeżeli rysujecie na kartce, możecie to zrobić lekko ołówkiem i później palcem rozetrzeć, żeby był taki fajny efekt właśnie takiego dymku. Dodatkowo, żeby pokazać, że to jest właśnie wypalenie zawodowe, można gdzieś tutaj obok narysować właśnie kawałek biurka z laptopem, że to jest właśnie w biurze. Trochę mi to nie wyszło teraz, moment. Powinnam zacząć pierw od otwartej klapy, byłoby łatwiej, żeby ten laptop tutaj dorysować. Więc też można jakieś książki obok położyć, wypalenie zawodowe. Nie wiem, jak podoba Wam się właśnie taki koncept. Kolejną taką symbolem, który korzystamy, ja bym narysowała spadającą rakietę. Tak jak rysujemy motywację, startup, coś właśnie jesteśmy gotowi do działania, mamy taką motywację, to rysujemy tą rakietę, wystartujemy na początku pracy, mamy duże zaangażowanie, a właśnie jak nam już tam wszystko pada i generalnie mamy takie zniechęcenie i nie wiem, co dalej z sobą zrobić, jest taka poczucie takiej porażki, to ja bym właśnie rysowała, wykorzystywała motyw spadającej rakiety. Czyli teraz rysujemy rakietę w drugą stronę. Ona sobie tutaj będzie spadała i też taki dym właśnie spadającej rakiety też można wykorzystać, uważam, że będzie dobrym symbolem. Pamiętajcie, że zawsze, jeżeli nie jest coś jasnego, jeżeli chodzi o sketchnoting i właśnie rysowanie takich motywów, to możemy podpisać. Ja też to zrobię. Ok. Kolejnym takim motywem, no to oczywiście będziemy wykorzystywać teraz różnych ludzi i ich właśnie zmęczenie, zniechęcenie i dorysować kilka symboli. Jednym z takich symboli możemy wykorzystać na przykład, nie wiem, człowieczka, który się łapie za głowę, za włosy, niemal sobie, można powiedzieć, je wyrywa. Więc rysujemy bardzo schematyczną postać. Ja te włosy może tak zostawię na razie, nie, możecie nie dorysowywać, to jak narysujemy ręce, będzie nam później łatwiej rysować. No i oczywiście ta taka bardzo smutna, zniechęcona twarz. Możemy taką narysować bardzo smutną, możemy wykorzystać zamiast takie falowane usta, zamiast tych smutnych, to jak chcecie. Tutaj jeszcze taką kropelkę potu, smutku i innych rzeczy możemy narysować. No i ja tutaj schematycznie rysuję takiego swojego człowieczka jak zawsze, kawałek tułowia i teraz te ręce, które on tutaj sobie Będzie trzymał włosy, może sobie je wyrywać, może sobie po prostu trzymać się za głowę, już tak naprawdę bardzo mocno, który nie wie dokładnie, o co chodzi, co ma ze sobą dalej zrobić. I teraz dodatkowo możemy mu dorysować pewne atrybuty. Możemy w dymku narysować wielki taki kłębek nerwów, kłębek myśli. Możemy dorysować mu, nie wie, co dalej zrobić. Trochę jakby miał problem. Innym sposobem, teraz to może usunę, żeby było widać. W tym dymku możemy narysować pustą baterię. Czyli rysujemy baterię. On tu ma tylko jedną kreskę. Możemy dodatkowo napisać 0%. Też jako zmęczenie, wykończenie i też takie wypalenie zawodowe. Możemy też wykorzystać, myślę, spokojnie chmurę burzową razem z błyskawicą. Więc rysujemy w środku tę błyskawicę ogólnie dookoła możemy narysować, że jest naprawdę bardzo źle. Możemy też narysować, jeżeli ktoś właśnie jest taki zniechęcony, nie wie, co dalej zrobić, też taki węzeł, ale generalnie z takimi trzema strzałkami, że niby pole wyboru, co dalej ma zrobić i każda droga z X-em, że to nie jest dobry wybór. Też taki motyw możecie wykorzystać właśnie w takim domku koło takiego człowieka, który świetnie pokaże właśnie takie wypalenie zawodowe. Innym takim motywem wykorzystania człowieka może być takie wykończenie, że tak powiem, już takie naprawdę zmęczenie, czyli człowiek oparty o biurko, głowa mu leży na biurku i będziemy teraz takiego rysować. Więc zaczniemy od głowy, która leży tak poziomo. Ja tutaj od razu narysuję kawałek pulpit biurka i będziemy rysować teraz tułów, który jest zgięty. Ręce oczywiście mu tutaj opadają. I teraz możemy zostawić tego człowieka po prostu naprawdę tak schematycznie, już nie musicie dorysować więcej szczegółów, można jeszcze tutaj pokazać, że on sobie gdzieś tam siedzi, kawałek krzesła narysować, nie trzeba tego kończyć. No i może mieć właśnie tą głowę w dół na biurku opartą, może patrzeć się na bok i być taki naprawdę zrezygnowany, czyli brwi do góry. Rysujemy oczy i taki naprawdę grymasik, że jest naprawdę źle. I też wykorzystując te dymki dookoła możemy dodatkowo właśnie albo narysować baterię, albo narysować wszystko tak naprawdę, co chcecie przy nim.
Wykorzystując właśnie, że takie zmęczenie, zrezygnowanie i pewna stagnacja. Dodatkowo jeszcze gdzieś tutaj można narysować mu, że on po prostu w ogóle leży na laptopie i jest bardzo źle. Jak rysujemy takim przy biurku, też może być taki oparty na ramionach z taką pewną rezygnacją, czyli tak, też rysujemy taką głowę pochyloną. Ten tułów też będzie taki zgięty, on sobie gdzieś tu będzie siedział na krześle. Tu rysuję mu te biurko, blat, nawet mu mogę tak nie robić. I on tutaj ma po prostu właśnie ręce obydwie ma podparte. Jest źle i też możemy narysować właśnie błyskawicę, możemy narysować wyczerpaną baterię, możemy narysować ten kłębek myśli, nerwów, a możemy też wykorzystać taki symbol, jak mamy ognisko, tylko właśnie już zamiast ognia to też narysować właśnie taki dym, który się tylko gdzieś tam kłębi i już się skończył. Jako wypalenie zawodowe wykorzystać właśnie bezpośredni symbol właśnie wypalonego ogniska. Już takim naprawdę drastycznym można momentem, takim akcentem na zakończenie możemy narysować człowieczka, który po prostu trzyma się na krawacie, już naprawdę ma dosyć, więc też wołanie o pomoc. Te brwi zawsze będą właśnie tak do góry. Już jest naprawdę źle, może być jeszcze tutaj dodatkowo jakaś łezka. Rysujemy człowieka, który tutaj ma krawat. I ten krawat on sobie tutaj trzyma. Nawet wiecie co, może ten krawat nawet będzie bardziej tutaj w ten sposób, do góry, że on po prostu jak lina, wiecie, przy takim krawatem już ma dosyć. Tutaj dodatkowo pokazać, że to jest krawat, to można zaznaczyć, że to jest jakaś marynarka i on po prostu już naprawdę nie może. I koniec. Tyle takich symboli, jeżeli o mnie chodzi. Wypalenie zawodowe, trudny temat, na pewno warto sobie czasami wziąć przerwę, jeżeli jest naprawdę źle, to udać się do specjalisty i przegadać pewne tematy. No i co, za tydzień? Za tydzień mam nadzieję, że dostanę też jakąś od Was propozycję i będziemy rysować kolejne hasło. A tymczasem życzę Wam cudownego wieczoru i mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Dzięki za dzisiaj. Cześć!